Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls 3 Morrowind. Jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku byliśmy w jakichś tam podziemiach w drodze do ukończenia ścieżki Nerevara. I teraz muszę powrócić do jakiegoś miasta, żeby zdobyć trochę mikstur, trochę jakichś rzeczy, posprzedawać przedmioty. Ale że mnóstwo rzeczy mija się po drodze, mnóstwo ciekawych, fajnych rzeczy jest, to będę też nagrywać właśnie jakieś tam poboczne też podziemia, historie itp. itd. Jest to jeden z niewielu odcinków, w których mam włączony stoper, ponieważ nie wiem, ile to nam zajmie. Ta cała podróż może nam zająć nawet kilka odcinków. Zobaczymy, jak to pójdzie. Po prostu jak znajdę jakieś ciekawe miejsce, to będę nagrywać. No i jak skończymy je eksplorować, to będę szedł sobie już dalej sam. No giń, giń, proszę cię bardzo. O. I tutaj mamy jakiś fajny stateczek i zobaczymy, co jest w środku. W ogóle chyba się by się przydało tutaj jakoś chyba jasność podwyższyć, bo chyba jest tam wam za ciemno. Zaraz zobaczymy, jak to będzie w jaskini. Znaczy, nie tyle w jaskini, co ja nic nie widzę osobiście. Słyszę jakieś kości. Szkieletory pewnie. Okej, gamma correction, no to powiedzmy tak, o. I teraz widzę wszystko. Wy pewnie mniej. O, szkielet, wiedziałem. No giń, no giń, no giń. No, bardzo dobrze. Dobry szkielecik. Co my tu mamy? Potionki, ziół chyba nie potrzebujemy. O matko, teraz będą się wywalać rzeczy. Co nam jest niepotrzebne? To nam jest niepotrzebne. Mączka kostna to też nie. Jakieś zioła po prostu. Nazbierało się tego i teraz nie mam kompletnie miejsca. A nie ma sensu też chyba tego trzymać po prostu. Bo to i tak dużej wartości nie ma. To nawet. Wow, Goldheart dużo jest warty. To nam niepotrzebne, bo to 2 golda. To też nie. No i proszę, już jest dużo miejsca. I okej, idziemy. Skrzyneczka. Nic nie ma w skrzyneczce. Szkoda. Spodenki. Niepotrzebne nam spodenki, bo mamy własne. Nie potrzebuję tego. Tutaj są zioła, więc też niepotrzebne. I schodzimy. Coś nas atakuje już od razu, chyba słyszałem. Atak. Barakuda, podejrzewam. Co nas próbuje trafić? To jest to, proszę, mówiłem. Barakuda. Slaughterfish inaczej. Okej, i to chyba jest tyle z tego podziemia. Weźmy sobie jeszcze tutaj, zobaczmy. Nie tyle podziemia, ale okej. Co to jest? No, może być zbroja. Nie może być, bo nam nie...
Bo nie mamy na nią miejsca. Dużo waży, a tak dużo aż nie jest warta. I to chyba tyle z tego stateczku, więc się odezwę znowu, jak coś fajnego znajdę znowu. Zobaczymy. Do zobaczenia. Łohoho, patrzcie, co my tutaj mamy. Jakieś fajne coś. Tylko jak się tutaj dostać? O, to jest pytanie. To jest jakiś taras chyba większej konstrukcji. Nie wiem, zobaczymy. Może się nam uda wejść z tej strony właśnie. Chwila. Mam pomysł. Niedźwiadek ma genialny plan. Patrzcie teraz. To będzie dobre. Teraz będzie akcja. O proszę. O, Rising Force. I lecimy. Proszę, tak się takie rzeczy załatwia. Proszę bardzo, tak. I na tarasik. Tan, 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 tan. Można stąd wejść? Nie można. No to patrzymy, czy tutaj jakoś, nie wiem, tutaj jakoś coś. Matko, matko, matko. Jesteśmy na jakichś w ogóle dachach tutaj. Gdzie to może być? Gdzie to może być? Tu jest jakieś wejście? Nie ma. Wow, duże to. Tu są jakieś wejścia, bo już widzę. Oj, troszkę nam czasu zajmie to eksplorowanie. Zaraz mi się pewnie skończy lewitacja, więc to akurat chyba. Jakiś posąg w ogóle rozwalony. Jakieś elfy. Nie wiem, czy nie śnieżne elfy. Albo krasnoludy. Nie wiem. Zobaczmy. Druszakati. Druskasti. Czy coś takiego. Te nazwy są naprawdę dziwne w tego typu grach. Okej, wchodzimy. Dwemerskie. No to tak jak podejrzewałem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Otwórz się drzwi. Cześć, Katle. Co ty tu robisz? Co mogę dla ciebie zrobić? No, kim jesteś? Aha, sekretny kult nazwany szóstym domem zabija imperialnych. Fajnie. On jest niewolnikiem. Służy swojemu mistrzowi. Sprząta, przygotowuje jedzenie itp. Itd. Tylko że... Czyli, że to jest zamieszkane w jakiś sposób. Ciekawe. Nie widziałem jeszcze zamieszkanych dwemerskich ruin. Cześć. To też Kattel. Albo Kattel to jest jakieś angielskie słowo, którego ja nie znam. Cześć, Delf.
That does it. Miło. Ej, ej, ej! O Boże, zaatakował mnie. A ty niedobry, a ty niedobry. Ups, no to zginęliśmy. Świetnie. Idealnie. Chciałem to zrobić. Okej. Nie będziemy się patyczkować, tylko go od razu z magii pojedziemy. Nie ma takiego bicia, nie będziesz mi tutaj ten. Okej, wchodzimy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Bierzemy Firewrath, mamy Firewrath. I zaczniemy w niego ciskać kulami ognia. Bum! A, teraz mnie od razu zaatakowała, to dziwne, dziwne. Szczerze, szczerze. Dobra, zginął. A slave'y mnie atakują. No to dobrze. Chyba ich to nie obchodzi, że ich mistrz, pan zginął. Tylko czemu wcześniej mnie nie zaatakowało, to jest pytanie. Ja tam nie wiem. Diamenciki sobie weźmiemy. Możemy też sobie to wziąć. Jakieś sole tutaj do kąpieli. Tego nie potrzebujemy chyba. Co to jest? Amulet też nam niepotrzebny. Ty, chłopcze, co miałeś ze sobą? Uuu, aks. Aks, dobrze, ale słaby aks. Nie, to nie. Już myślałem, że jakiś lepszy od naszego, ale... No cóż, bywa. No i co? No i teraz już nic? Czyli może musimy cały ten klan zwalić, żeby w końcu ten... Ci niewolnicy odnaleźli spokój. To jest trap. Ups. Nie mogę się ruszać. Świetnie. Przez ile? Nie wiadomo. Paraliż ogólny. Fajnie. Czyli co, nie będę mógł się już w ogóle ruszać? Nie, skończy się. Dobra, skończył się. I możemy sobie wejść chyba. F5 jeszcze raz. Bo nie wiadomo, co nas czeka za tymi mrocznymi drzwiami. Okej, okej. A co, coś tu widziałem? Siema. Kurguli. Czy jak to się nazywasz? Wszystko mi jedno. I tak zginiesz. Po co w ogóle próbować? Po co próbować? Pytam się ciebie. Pytam się ciebie, odpowiedz mi! Odpowiedz mi, a nie mnie atakujesz. I tak nie wygrasz, mówię ci. To nie jest rozwiązanie. Ha! Tak się załatwia sprawy. Mając zero życia. Zero! Ile mam życia mi zostało? 1. 1 na 62. To jest dopiero hardcore, a nie jakieś coś. Dobra. Przydałoby się tutaj poczekać, przeczekać wszystko. Nie atakuj mnie, proszę cię, katle. Katyl, czy jak to jest. I poczekajmy sobie przed wejściem, bo oczywiście nie mamy potionów, więc nic nie zrobimy. Okej, tutaj nic nie ma. Poczekajmy 24 godziny.
A tylko mnie ktoś zaatakuje. Oni mi się woż. Kurde, no! Mówiłem ci, mówiłem ci, cicho bądź. Już, już, spokój. Spokój, już leż. Dobra. I do 7. I będzie ładnie. No, i wchodzimy. Może nie wszystko na fulla, ale... No cóż bywa. Wiecie co? Patrzcie, jaki on jest piękny, albo ona. Szkoda, że zginie! Muahahahaha, muahahahaha. Bywa, sorry, nic osobistego. Gdzie to są jeszcze slave'y? Dzień dobry. Cześć. Muahahaha, muahahaha. Wybijanie bezbronnych niewolników to jest to. Ho, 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 ho. Tu jeszcze może coś będzie? Nie, łóżeczka, jakieś ławeczki. Nic ciekawego tak naprawdę. A ciekawe, co ty miałeś w sobie, że tak się wyrażę. Nic ciekawego jak zwykle. Muszę naprawdę sobie jakiś lepszy aks znaleźć, bo wszystko, co znajduję, jest gorsze od tego mojego. Może i mój jest najlepszy na świecie, ale... Przydałby mi się lepszy zawsze. Jakiś upgrade. Katle. Ty ten człowiek. Jak wyglądasz? No nawet ładna. Zostawię cię. Będziesz żyć. Ciesz się. Znowu trap. Może jak użyjemy open door? Nie. Tylko jedna połowa ma trapa. A to dziwne, to dziwne. Widzicie. Jakie tutaj buty są w ogóle. Okej, to otwieram jedną połówkę. Cześć! A ty jesteś magiem! Boże! A tylko mnie zabijesz. Kurde, killed! Killed! Nienawidzę cię, killed. Po prostu... Jak cię jeszcze kiedyś spotkam, nie przeżyjesz tego spotkania, mówię ci. Czemu nie mogę tutaj czekać? Czemu nie mogę tutaj czekać? Kurde, no. Nie mam potionów oczywiście. Bo przecież cała podróż była po to, żeby te potiony zdobyć. No oczywiście ja muszę znajdować 1 500 000 różnych fajnych miejsc, żeby je eksplorować, a potem nie mam jak tego eksplorować, bo nie mogę. Już mamy jedno podziemie do zeksplorowania. No dobra, gin. Dobra. Będziemy chodzić tempem ślimaka. O. Może tak troszkę tym, troszkę tym. O, żeby to się regenerowało na bieżąco. I zgadnijcie, kto zaraz zginie. Moja Nemezis. Giń!
A to jest on. Kielt. Okej. Ten kielt. No spoko. Skrzyneczka. Co my tu mamy do otwarcia? Lockpick. Ale się uda, poczekajcie. O, udało się. Bardzo miło. Co tu jest? Słabe, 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 słabe. Uuu, to jest dużo warte. To też jest dużo warte, ale też dużo waży, więc raczej nie. 10 tysięcy. Ebonitowy miecz. Wow, nice. No to jeszcze więcej kasy będziemy mieli. Bardzo dobrze. Zmieńmy sobie broń znowu. Proszę bardzo. Tutaj nic. Kolejna skrzyneczka. Po co zmieniałem broń, nie wiem czemu. Gdzie to jest? Proszę bardzo. Nie udało się, nie udało się, nie udało się, nie udało się, nie udało się. Nie udało się, nie udało się, nie udało się. No kurde, udaj się, no. Czemu się nie udajesz? Noż udaj się w końcu, kurde, no. Ile to jeszcze? Może jakiś inny, lepszy. Apprentice, o proszę. O proszę, i za pierwszym razem. Co tu mamy? Dwemerski, dość mało warty. Daedryczny. 44 tysiące. Ebonitowe. 10 tysięcy. Oj, opłacało się, oj się opłacało. Ebonitowe mają 106 ratinga w ogóle. A my mamy 20. Dziękuję bardzo. I już się wymieniamy. Rękawiczki. Nie, to są te spodenki. 141. Też sobie zamienimy. Stalowe do widzenia, życzę. Daedryczne wbijajcie. Oj, będzie trzeba powywalać rzeczy, ale chyba warto. Chyba tak. Powiedzmy to, powiedzmy to, powiedzmy to, powiedzmy to, powiedzmy. Kurde, no wchodź. To, to, no wchodź, no Boże. Tarcza jest dużo warta, ale nie mieści się tutaj. No cóż, no to wywalimy na ziemię po prostu wszystko. I jeszcze to. To też nam niepotrzebne w sumie. I dobra. No to, uhuhu, teraz będziemy cisnąć w ogóle. A jeszcze chwila. Tu już chyba nic nie ma bardzo dużo wartego. Dobra, jest okej. No to teraz ciśniemy. Siema, siema. Ty przeżyjesz, lubię cię.
Co tu jest jeszcze? Niższy poziom. No cóż, niższy poziom niby fajny, ale wiecie co nadchodzi, nie? Tak, zrobimy to w następnym odcinku. Już sobie wejdę nawet. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Widzimy się w następnym. Będziemy eksplorować dalej te jaskinie Druskashti, czy coś takiego. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.